No i tu będą dożynki prawdopodobnie. Piszę do pana z WG. Jak ten K-drop wczoraj? O, dwie kosy. Jedna ze skrzynki, druga z upgradera? Czy coś takiego? Było 8% i siadło. Jakieś 1000, wczoraj chyba 200 wydałem.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Hej, kosa.
To musiał
Jeju, widzicie to co ja? Przydałoby się Viperę spompować. Bo Vipera tu jest głównym zagrożeniem.
To musiał poczuć.
Przecież w CS-a nie grasz. Ale losuję sobie skrzynki. Na K-dropie. I dzisiaj też będzie K-drop.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Przed puzzlami. Może nie będę dzisiaj wyłączał streama pomiędzy wociszkiem a puzzlami. Zobaczymy. Wydaje mi się, że tak właśnie będzie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Widzicie to, co tu się dzieje?
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Pojazd przeciwnika zniszczony.
Nie mogę zmarkować czołgu w tej bitwie, bo jak pokażę, że tak gram
Masło, przeciwnik oberwał. Gąsienica zerwana. Stoimy. Zawieszenie naprawione.
tym KW4, to ludzie powiedzą OP czołg, nerfić. Że to nie jest OP czołg.
Pani Vipero. Czyść.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Jadę dalej. 50 HP nie opłaca mi się. No, trafiłem na statystów w bitwie.
To musiał poczuć.
Bez gąski. Z potem.
Pojazd przeciwnika zniszczony. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Trafienie w przedział amunicyjny. Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji.
Oj, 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 oj.
Gąsienica uszkodzona.
Easy.
Może się zerwać w każdej chwili.
Lecę bokiem.
Gąsienica naprawiona. Jazda. Gąsienica naprawiona! Jazda!
Jakby ta Skoda nie straciła tyle HP-ków za free, to by siadło w tej bitwie. Ale Unicum może sobie szybko zgrać tą bitwę i podpisać bitwa ze statystami. Pozdrawiam serdecznie.
To musiał poczuć. Wykończyliśmy go.
Hej, Minik. Ale ja nie lubię tego czołgu, Grzesiek. Ten czołg dla mnie śmierdzi, bo tylko na niższych tierach potrafi być OP. Na każdych innych tierach jest bity i poniżany i nic nie robisz. Aha. Siadło. Ale ja aż tyle chyba nie zrobiłem nim. Blind spot jakiś wpadł jeszcze? Co jest grane? Za dużo moe wbiłem w jednej bitwie i mod nie nadążył liczyć.
No to dam. KW zmarkowany, KV-4 KTTS. Ostatni czołguś. Ostatni czołguś z takich w miarę normalnych. Jeszcze dzisiaj prawdopodobnie zmarkujemy WTK AUF 100. Tak, celowanie z nagród, dosyłacz Wenta. Drugiego zestawu nie używałem w ogóle. Nawet go nie ustawiłem, aczkolwiek turbo, dosyłacz, HP-ki mogłyby działać w tym czołgu. A ja sobie ściągnę moduły. Statystyki: 124 bitwy, 2655 średnich. Pewnie trochę więcej by się dało, ale czołg jest Resident Sleeper. Próbujesz dojechać do bitwy, próbujesz się skontować. Na szóstkach jesteś mordercą, który nie ma przeciwników, a na ósemkach jak się skontujesz, jest fajnie. Na dyszkach jak się skontujesz, to zanim wychylisz, to giniesz tym czołgiem, więc no, snajpienie tym działem jest spoko, aczkolwiek no jego postura nie jest fajna do snajpienia, bo zanim gdzieś cofniesz, to jesteś bity, jak już się spotniesz. 8 km na godzinę do tyłu. Boli. No.